Na początek prognozy pogody zaglądamy do Międzyzdrojów. Tutaj przepiękne, spokojne morze, no i przede wszystkim niemal błękitne niebo. Pięknego, błękitnego nieba spodziewamy się w kolejnych dniach już nie tylko gdzieniegdzie, nie tylko miejscami, ale tak naprawdę na przeważającym obszarze kraju, dlatego że od jutra czeka nas nareszcie stopniowa poprawa pogody, będzie dużo cieplej, no i będzie zdecydowanie więcej błękitu, a mniej opadów. A tymczasem w ciągu nadchodzącej nocy jeszcze będziemy Państwa ostrzegali przed przymrozkami. Już tutaj co prawda nie mówimy o spadkach temperatury powietrza mierzonej na wysokości 2 metrów, ale przy gruncie miejscami przymrozki mogą się zdarzać. No i przy gruncie mogą one wynosić minus 2 stopnie. Temperatura powietrza od 0 do 2 na Pomorzu. Opady deszczu tylko punktowo, głównie na Pomorzu, a także na Warmii. Natomiast w Polsce Wschodniej mogą się tworzyć lokalne mgły, ale one powinny być krótkotrwałe, dlatego że to powietrze, które do nas płynie, jest coraz to bardziej suche. Będzie niosło ze sobą zdecydowanie mniej wilgoci. To powietrze jest też ciepłe, dlatego jutro na termometrach nareszcie więcej. Piątek przywita nas ciepłym w miarę porankiem. Już nie spodziewamy się nigdzie przymrozków, no a w ciągu dnia jest szansa na to, że temperatura wzrośnie do nawet 15-16 stopni. Nieco chłodniej będzie na krańcach północnych, tam 12-14. Opadów będzie niewiele, mogą się pojawiać głównie jeszcze miejscami na wybrzeżu oraz na krańcach południowo-wschodnich. Poza tym dużo pięknego, błękitnego, pogodnego nieba, choć chmur trochę też będzie. Ciśnienie bez większych zmian, 999 hektopaskali. Kolejne dni z coraz piękniejszą pogodą i przede wszystkim dużo, dużo cieplejsze. W poniedziałek, wtorek jest szansa nawet na 25-26 stopni w cieniu. Do widzenia.